Hit me with the Jackie Chan. Ah, sweet, sweet, swash, swash. I hit with the yes I can. Real quick, right back. I know what I gonna do. New whip, brand new. So hit me with the Jackie Chan. Ah, sweet, sweet, swash, swash. I hit you with the Jackie Chan. Ring, ring, ring to the motherland. Go up and we never land. Got on me, call me Peter Pan. Got plans on deck. Don't play now when you read that text. You don't need your ex. Just touch down, I don't need no rest. Ooh, tryna slice it. Late night at the you took a liking. Don't blame me, I couldn't fight it. Ooh, wind it. One left, right, I might it. Cool up, cool up, cool up, cool up. Ease up, ease up, ease up, ease up. Hit me with the Jackie Chan. Ah, sweet, sweet, swash, swash. I hit with the yes I can.
Yes, I can.
Real quick, right back. I know what I gonna do.
What we gon' do?
New whip, brand new. So hit me with the Jackie Chan. Ah, sweet, sweet, swash, swash. Me, I no take no chance. Oh yeah, oh yeah. Me, I no do romance. Ah, oh yeah, oh yeah. Me, I no take no chance. Ah, oh yeah, oh yeah. Me, I no do romance.
Yeah, yeah. It's a doctor child.
Oh yeah, oh yeah.
Pick up, pick up that. Won't you put in, put in that motion? If you push it, push it my way, gonna make me catch an emotion. Ay, why you gotta move like that? You know you gotta bring that back. I love it when you talk like that. Swish, swish, swash, swash. Think I made my mind.
Late night at the you took a liking. Don't blame me, I couldn't fight it. Ooh, wind it. One left, right, I might it. Cool up, cool up, cool up, cool up. Ease up, ease up, ease up. Hit me with the Jackie Chan.
Ah, swish, swish, swash, swash. I hit with the yes I can. Real quick, right back. I know what I gonna do.
Witamy Państwa serdecznie ze stadionu, na którym rozegrany zostanie wyjątkowy mecz. Oto bowiem po dłuższej przerwie wraca do nas UEFA Champions League.
Tak, dziś czeka nas inauguracja zmagań grupowych, ale oczywiście i tak liczymy na mecz przez duże M.
W dzisiejszym meczu Napoli gra przeciwko Benfice. Przyjrzyjmy się ustawieniu wybranemu przez Szansa! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek. Jest przejęcie i mają szansę. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Od rzutu rożnego za chwilę Benfica Lizbona. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Pizzi. Niecelne dośrodkowanie wyjdzie za linię końcową. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Marki. Milik. Piotr Zieliński. Czy będzie prowadzenie? Nie, nie, nie ma bramki! Jakimś cudem mamy nadal remis.
Chyba zabrakło zimnej krwi, ale do końca sporo czasu. Może będzie miał okazję się poprawić.
Paradoksalnie od pierwszego meczu kolejki UEFA Champions League zależy więcej niż mówi prosta matematyka.
Zgodzę się z tobą, to jakby preludium tego, co czeka nas przez kolejne miesiące. A dobry początek na pewno dodaje pewności siebie i pozwala wejść na zwycięską ścieżkę.
Ma do kogo podać. Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Allan. Insigne. Ma miejsce, żeby zacentrować. Znakomita sytuacja. No, będzie gol? Tak, to będzie rzut rożny dla Napoli.
Centruje z rogu w pole karne. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Strzela! Bramka! jeden zero! Należała im się ta bramka jak mało komu.
Byli stroną dominującą, bramka wisiała w powietrzu, aż w końcu udało im się dopiąć swego.
I obrońca zdobywa bramkę.
To coraz częstsza sytuacja w nowoczesnym futbolu.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Ruben Dias. Samaris. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Arbiter podyktował rzut wolny. Piotr Zieliński. Jose Callejon. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. No, kto przejmie tę piłkę? Rafa. Pizzi. Seferowicz. Będzie strzelał? O wiele za wysoko, bramkarz tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Milik. No, z tego miejsca można strzelać. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Nie próbuje górą. Niskie podanie w pole karne. Gwizdek spalony. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Milik. Napoli konstruuje atak skrzydłem. Mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Nisko zagrywa piłkę w pole karne. Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
No piłkę odebrał i stracił. Grimaldo. Samaris. Ruben Dias.
Rafa. Milik. Pierwsze czterdzieści pięć. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania.
Odpoczęli, ochłonęli i są już gotowi do dalszej walki o pierwsze punkty w rozgrywkach.
Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Pizzi. Popatrzmy, Benfica w natarciu. Insigne. Zieliński. Zbiega teraz w pole karne. Jose Callejon. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Ruszyli teraz groźnie do kontry. Insigne to musi wpaść. No tu niestety bramka nie będzie uznana.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Szkoleniowiec Napoli wprowadza rezerwowego. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Rafa. Fejsa. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Alan. Insigne! Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach. No, udało się przejąć. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Pizzi. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Rafa. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Ma na skrzydle dużo swobody. Czy zdoła wyrównać? Pizzi! O nie, nie trafia! Jednak nie ma bramki.
Tu powinien być już remis, nie ma żadnej wymówki. Na tym poziomie takie sytuacje się wykorzystuje.
Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Jest zawodnik na czystej pozycji. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Do końca meczu już tylko siedem minut. Czy będzie prowadzenie? Niewiele brakowało. Rywali uratowała poprzeczka. Bramkarz może wreszcie odetchnąć z ulgą. Piłka w jego rękach.
Ale to, co tu było...
Znakomicie, będzie szansa. Zieliński. I jest bramka! Prowadzą w samej końcówce spotkania.
Ależ radość całej drużyny. Mało czasu na odpowiedź przeciwnika. Wystarczy tylko zewrzeć szyki i nie dopuścić rywala pod bramkę.
To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by... To może być wyrównanie? I koniec meczu.
Witamy Państwa serdecznie ze stadionu, na którym rozegrany zostanie wyjątkowy mecz. Oto bowiem po dłuższej przerwie wraca do nas UEFA Champions League.
Tak, dziś czeka nas inauguracja zmagań grupowych, ale oczywiście i tak liczymy na mecz przez duże E.
Marco Reus! Jak to wpadnie, będą prowadzić. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Teraz możemy w powtórce dokładnie przyjrzeć się, jak padła bramka. Bramkarz już prawie miał tę piłkę.
Dotknął jej, ale nie dał rady zmienić toru lotu na tyle, żeby piłka poszła na aut bramkowy, albo chociaż sparować na słupek bądź poprzeczkę.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Powinien dośrodkowywać. Centruje na dalszy słupek. Dobra interwencja, udane piąstkowanie. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Axel Witsel, Mario Götze, Luis Gustavo. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Nie ma bramki, fantastyczna interwencja bramkarza.
Świetny refleks, uratował swój zespół przed stratą gola.
Götze, Reus. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Bardzo dobra piłka górą nad obroną, celnie, no i może być niebezpiecznie. No i partnerzy podążają z pomocą. Sanson, Germain. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Delaney. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Wybijają teraz do przodu. Początek fazy grupowej UEFA Champions League to zawsze szczególny moment dla piłkarzy. Jedni znają te rozgrywki na wylot, dla innych to okazja do debiutu.
I jednym i drugim zależy na jak najlepszym rozpoczęciu zmagań. Poza tym przygląda im się przecież cały świat.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Nie dał rady obrońca. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Ocampos. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Reus. Guerreiro. Mario Götze. Szansa na oddanie strzału. No spokojnie, bramkarz teraz wybija daleko. Marco Reus. Ależ niewiele zabrakło, by prowadzili. Guerreiro. Götze. Marco Reus. No, nie dał sobie zabrać piłki, mimo że źle ją przyjął. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Jan Axel Zagadou. Witsel. Mario Götze. Guerreiro. Mario Götze. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Marco Reus! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze.
Bramkarz stanął na wysokości zadania, dzięki niemu wciąż mają remis.
Dośrodkowanie w pole karne. Marco Reus. To będzie rzut rożny dla Borussii Dortmund. Guerreiro z narożnika boiska. Ocampos. Remis po pierwszym. Rozpoczęliśmy drugą połowę pierwszej kolejki fazy grupowej UEFA Champions League.
Tak, nie ma już czasu na rekonesans. Za to trzy punkty pozwoliłyby dobrze wejść w tegoroczne rozgrywki.
Reus. Marco Reus, niecelne podanie. Ocampos, Sakai, Sanson. Dobra okazja do oddania strzału. Mario Balotelli. Niewiele brakowało, ale jednak słupek. Piłka z powrotem w grze. Gracze Marsylii wznowią grę od rzutu z autu. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Luis Gustavo. Caleta-Car.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Guerreiro. Świetnie minął teraz obronę. Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Luis Gustavo. Wychodzą do kontrataku. Próba przelobowania obrońców udana, bardzo dobrze pomyślane. Ależ wymiótł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. Roman Bürki, ależ to obronił. Gracze z Marsylii będą mieli rzut rożny. Z rzutu rożnego w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Sakai. Dobry atak flanką. Luis Gustavo. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerwają grę.
Marco Reus. Będą szukać teraz okazji do kontry. Przeciwnicy zdąż... Pięknie go dostrzegł. I Łukasz Piszczek oddala zagrożenie. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmian.
Podanie po skrzydle. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Guerreiro.
Borussia na razie remisuje, ale kibice z Dortmundu nie pozwalają jej na tym poprzestać. Chcą i wierzą w wygraną.
Łukasz Piszczek będzie miał okazję na dośrodkowanie. Mario Götze! Tak jest! Gol, proszę Państwa! Mają upragnione prowadzenie! Nareszcie chciałoby się powiedzieć.
To prawdziwe piłkarskie emocje! To jest piękno futbolu! Gra się do ostatniego gwizdka!
Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza. Do końca regulaminowego czasu gry dziewięć minut.
Mario Balotelli. Ocampos. Gracze Olympique Marsylia ruszają do przodu po skrzydle. Jest tam sporo miejsca. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Będzie zmiana. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Dobre, skuteczne podanie. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Germain, Thauvin. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Koniec zwycięstwa.